No hej, słuchaj, dzisiejszą lekcję będę poświęcać na wielomiany. Już tu się szybciutko przygotowuję. Muszę tylko poprzeciągać odpowiednie obszary i już bierzemy się do pracy. Wielomian. Chciałabym tak na szybciutko po prostu wytłumaczyć, żebyś za bardzo tutaj nie nudził się też tym filmem. Pokażę tutaj jakiś wielomian. Przykład dwa iks do piątej, dodać x do trzeciej, niech będzie dodać x i niech będzie dodać dwa. I jeżeli będziemy tutaj chcieli wyznaczyć stopień wielomianu, to stopień wielomianu to jest piątka, bo to jest po prostu najwyższa potęga. Współczynniki wielomianu to są natomiast liczby, które są przy tych potęgach. I tak na przykład a pięć to jest dwójka, bo tu jest dwa. A cztery to jest zero, no bo tutaj nie mamy żadnej potęgi z czwórki. A trzy to będzie jeden, bo jeżeli nie ma liczby, to jest jeden. A dwa to będzie zero, bo również tej potęgi nie mamy. A jeden to jest ta, tutaj ten x, ta niewiadoma bez żadnej potęgi, bo jeżeli nic nie stoi, to jest jedynka, czyli tutaj w tym przypadku też będzie jeden. I tak zwana tutaj ta liczba wolna to jest inaczej A zero i ona w tym przypadku równa się dwa. Więc stopień wielomianu najwyższa potęga i współczynniki to są te liczby, które tutaj stoją. No i ja bym chciała tylko pokazać najszybsze takie prostsze mnożenie jeszcze wielomianów i na tym by ta lekcja się zakończyła. Wezmę tutaj powiedzmy dwa iks do czwartej, dodać trzy iks do drugiej i na przykład wezmę dodać dwa i tutaj będzie jeszcze jeden nawias, wezmę x do drugiej, dodać niech będzie dwa iks po prostu i tu wezmę dodać jeden. Mnożenie wielomianu polega na tym, żeby po prostu przemnożyć przez siebie tutaj te wszystkie wyrazy. Żebyś gdzieś tam się nie mylił, to najlepiej robić sobie to strzałkami. Czyli teraz mnożę dwa iks do czwartej przez x do drugiej, czyli będzie na pewno dwójka, bo tu jest tak jakby jeden, masz dwa razy jeden i tu będzie x do szóstej, bo u góry te potęgi do siebie dodajemy.
Teraz te dwa x do czwartej mnożę przez dwa x po prostu, czyli dwa razy dwa to będzie cztery, a x do czwartej razy x to będzie pięć, czyli tu będzie x do piątej. I te dwa x do czwartej będę jeszcze mnożyła przez jedynkę, czyli będzie po prostu dwa x do czwartej. Teraz tutaj zajmę się dołem, czyli znaczy dołem po prostu pomnożę pod spodem, żeby nam się tutaj nie myliło. trzy x razy x do drugiej to będzie trzy x do czwartej, trzy x do drugiej razy dwa x to będzie dodać pięć i tu będzie x do trzeciej. trzy x do drugiej razy jeden to będzie dodać trzy x do drugiej. I tutaj teraz będziemy mnożyć teraz tą dwójkę. Więc yy, skup się teraz uważnie, żeby się nie namieszało, bo mogą te strzałeczki tutaj się powielać. Czyli będzie dodać dwa x do drugiej, potem dwójka przez te dwa x, czyli będzie dodać cztery x i ta dwójka jeszcze przez tą jedynkę, czyli w tym przypadku dodać dwa. Teraz sprawdzasz i patrzysz tutaj sobie na ten wielomian, czy coś nam się tutaj uda połączyć, zredukować. dwa x do szóstej jest najwyższą potęgą i nie ma tego więcej, więc zapisujemy sobie to jako pierwsze. Patrzysz, czy jeszcze jest coś do potęgi piątej. Nie ma, nie widzę, więc zapisuję dodać cztery x do piątej. Do czwartej mamy tutaj i tutaj, w związku z tym będzie pięć x do czwartej. Do trzeciej jest tylko jedno, więc przepisujemy. I mamy tutaj do drugiej, czyli będzie pięć x do drugiej. pięć x do drugiej, jest jeszcze dodać cztery x i dodać dwa. I tak to wygląda. Ja akurat tak zrobiłam, że między tutaj wyrazami masz same znaki dodatnie.